Przepraszam, 11 zapytania radnych. Bardzo proszę, kto z Państwa chce? Pan radny Bogusław Sambor. Sambor, sorry.
Dziękuję Pani Burmistrzu, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado. Mam takie pytanie, może najpierw zadam pytanie, a potem uszczegółowię, o co chodzi. Mam pytanie odnośnie pomnika Solidarności znajdującego się na deptaku przy ulicy Chopina w Brzesku. Pytanie, dwa pytania właściwie. Czy pomnik został wybudowany za środki publiczne, to po pierwsze, a po drugie, kto administruje tym pomnikiem? Szczególnie gablotą.
Bardzo, bardzo.
Sambora i sprawę dotyczącą pomnika, administracji pomnika, nie ukrywam, nie wiem. Poproszę tutaj o wsparcie merytoryczne pana sekretarza. Być może pan sekretarz będzie coś na ten temat wiedział, jak jest z pomnikiem Solidarności przy kościele, kto, za jakie pieniądze został wybudowany, tak brzmiało pytanie, i kto jest administratorem. Czy może pan sekretarz spróbować odpowiedzieć, czy potrzebujemy troszkę czasu? Więc my potrzebujemy troszeczkę czasu, żeby się zorientować i taka informacja, taka odpowiedź zostanie udzielona. Jeżeli chodzi
Solidarności, bo tak więcej może pamiętam, bo jestem starszy. W 1981 roku na początku była taka tablica spontaniczna zamontowana dla informacji o wydarzeniach solidarnościowych. Była z metalu oczywiście, z rurek i z żelaza. I kiedy nastąpił stan wojenny, została wycięta. I nie wycięta przez UB, tylko przez tych, którzy montowali, chcieli ją ukryć. Wiem to dlatego, że miałem rewizję. W tamtym czasie była ta tablica poszukiwana. Następnie w 90 roku była odtworzona, bo akurat tamta zaginęła, też metalowa. I w latach, pod koniec lat 90. za burmistrza Jana Musiała została zbudowana czy zmieniona na stan obecny i jest to tablica Solidarności. Nie ma co sprawdzać, właścicielem jest Solidarność i ona dysponuje tą tablicą. A oczywiście na tych słupkach przy tej tablicy są zamieszczone tablice upamiętniające ofiary smoleńskie. Dziękuję.
Pan Bogusław Sambor. Proszę uprzejmie.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado. Dziękuję za odpowiedź Panu Adamowi Kwaśniakowi. Nie chciałem już w tamtym punkcie zabierać głosu. Odniosę się to teraz. Jeżeli mamy już jasność co do administratora, jeżeli wiemy, że powstał ze środków publicznych, mało tego, Solidarność to jest symbol, symbol wszystkich Polaków. A zmierzam do tego, że wiele osób jest zbulwersowanych, mieszkańców Brzeska, zawieszeniem na tym pomniku plakatu wyborczego jednego z kandydatów. Ja przepraszam, że poruszę wątek polityczny, trochę wyborczy, ale kolega już trochę przetarł szlaki, więc nie czuję się, żeby łamał jakieś tabu. Natomiast wiele osób naprawdę bulwersuje ten fakt. Ja sobie nie wyobrażam, żeby na jakimkolwiek innym pomniku wieszać plakaty wyborcze jakiegokolwiek kandydata. Również nie wyobrażam sobie, żeby na tym pomniku wisiał plakat wyborczy jakiegokolwiek kandydata. Mam takie przeświadczenie, że to naprawdę nie jest w porządku. Chciałem powiedzieć jedną rzecz, że zastanawiam się poważnie, czy to jest symbol, czy to już jest organizacja polityczna, czy jaki charakter ma dzisiaj Solidarność. I jeżeli to jest organizacja polityczna, to również w naszym urzędzie wynajmuje lokal chyba, nie wiem czy wynajmuje, nie wiem na jakich zasadach użytkuje ten lokal Solidarność. Bo ja nie wyobrażam sobie i nie widzę w żadnym urzędzie działa jakakolwiek partia polityczna czy organizacja polityczna. Dlatego mam takie jeszcze pytania, na jakich zasadach użytkuje lokal Solidarność w Urzędzie Miasta? Czy to są to jakieś stawki preferencyjne, czy na normalnych stawkach? Czy jest lokal użytkowany w sposób ciągły, czy sporadycznie? Dziękuję.
Sambora z przemyśleniami, ale tutaj posłużę się też wiedzą, mam nadzieję, że mi się uda, wiedzą historyczną troszeczkę, bo ta umowa była zawierana jeszcze przed moim przyjściem, przed objęciem urzędu. Pan sekretarz jest równolegle dyrektorem Wydziału Administracyjnego. Tak go tutaj, tak dobrze się współpracuje z panem sekretarzem, że podwójne brzemię na niego włożyłem. I jako dyrektor Wydziału Administracyjnego odpowiada za administrację w tym obiekcie, za najmy. Proszę o udzielenie odpowiedzi panu radnemu.
Szanowni Państwo, Wysoka Rado, tutaj uzupełnię, nie tylko Pan Burmistrz jeszcze przed podpisaniem umowy, umowa była wcześniej podpisana, ale <laughs> nie wiem, czy jest jeszcze jakiś pracownik, który pamięta te czasy, dlatego że umowa z Solidarnością została podpisana w 91 października 1993 roku. Ta umowa oczywiście ulegała w tym czasie corocznej waloryzacji, natomiast na ten moment ta umowa wciąż jest aktywna. Solidarność, z tego co mi wiadomo, tam ma chyba dwa razy w tygodniu dyżury i no i one się tam odbywają. W międzyczasie odbywają się również jakieś spotkania okazjonalne w tych pomieszczeniach. To jest niecałe 17 metrów i obecna stawka płacona w 2020 roku wynosi 119 zł i 63 grosze miesięcznie.
Dziękuję bardzo.
119, czy jaka to jest za metr, panie sekretarzu, mamy tą wiedzę? Tak dokładnie?
Za metr to wynosi 7 zł i 12 groszy brutto za jeden miesiąc.
Dziękuję serdecznie.
Czy rozumiem, że ta odpowiedź dla pana radnego Sambora na tym etapie wystarczająca, tak? Czy?
Dziękuję bardzo. <clears throat> No już widzimy, że to są stawki wysoce preferencyjne. No tutaj powiązaną z tą działalnością stricte polityczną naprawdę jest to dosyć niemoralne po prostu. Dlatego no, zastanawiam się, czy ten lokal nie powinien zostać, powiedzmy, czy nie mogłaby zostać złożona propozycja zamiany tego lokalu na inny, powiedzmy. Ja myślę, że urzędowi też by się przydały dodatkowe pomieszczenia w urzędzie. Natomiast mamy wiele innych nieruchomości, które powiedzmy mogłyby służyć Solidarności w Brzesku, mogliby mieć swoją siedzibę, ale nie wiem, czy to jest stosowne, żeby to było w tym urzędzie, w nawiązaniu w stosunku do tej działalności, o której mówiłem wcześniej. Dziękuję.
Bardzo panu radnemu. Ad vocem zgłosił się pan Adam Kwaśniak.
<clears throat> Dziękuję bardzo. <clears throat> Chciałem właśnie wspomnieć historię, bo na początku lat 2000 w ten czas burmistrz Jan Musiał też miał taką propozycję, jak tu kolega Bogusław Sambor, żeby usunąć Solidarność z Urzędu Miasta, bo też był skłócony w ten czas, już nie pamiętam, ale to nieważne. Ale oficjalnie było po to, żeby powiększyć bazę tutaj lokalową urzędu. Nie tylko myślał o Solidarności, tylko jeszcze o pani lokator. Niemniej Były od ten czas takie protesty Solidarności i radni nie byli przychylni tym działaniom. Burmistrz Jan Musiał zrezygnował. Widzę, że wracamy do starych metod. Jak coś się nam nie podoba, to wyrzucamy.
Przepraszam, tutaj wolałbym się odnieść od razu ad vocem, nie widzę u mnie takiego punktu ad vocem, nie wiem, czemu mi wymazało taką formułkę. Pani Przewodnicząca pozwoli, pan radny użył teraz takiego sformułowania, że też był skłócony. Nie, proszę Państwa, ja z nikim nie jestem skłócony. Jeżeli pan burmistrz musiał, nie wiem, był skłócony, czy tam był jakiś zarzewie konfliktu lub był konflikt, jeszcze raz mówię wyraźnie nie. Wydaje mi się, że ja z nikim nie jestem skłócony ani z żadną organizacją związkową, ani nie ma żadnego konfliktu, więc proszę, żeby tutaj to tak zrewidować, żebyśmy bardzo precyzyjnie się wyrażali, żeby nie narastały obok tego jakieś niepotrzebne później napięcia, naprężenia, konflikty, no bo oczywiście bardzo łatwo później pewną trudność podnosić do rangi problemu. No a czy pomieszczenia by się przydały? No pewnie tak. No sam pan starosta niedawno pytał, czy nie byłoby możliwości, ponieważ pan wojewoda zaproponował powrót tutaj biura paszportowego, czy w większym zakresie, więc pytał o takie rzeczy. My też potrzebujemy dodatkowych pomieszczeń, chociażby na zaplecze socjalne dla naszych pracowników, bo ono, to, które jest, ono jest dalece niewystarczające, ale póki co nie rozważaliśmy takiej możliwości czy opcji, nie było na kierownictwie takiego tematu. Jeżeli ta dyskusja pojawia się na sesji, kto wie, być może będziemy musieć takie wnioski również ewentualnie rozpatrywać, zastanawiać się, analizować, ale nie. Jeżeli chodzi o mnie, ja z nikim nie jestem skłócony, jeżeli, znaczy tak mi się wydaje, że z żadną organizacją, przynajmniej ja takich sygnałów nie mam, żadnych takich informacji zwrotnych nie otrzymywałem. Mam nadzieję, że również z nikim z państwem. Nikt nie odczuł takiego, nie jest w takim przekonaniu czy odczuciu, że z kimkolwiek jestem tutaj w jakimś konflikcie czy skłócony, chociaż w istocie nieraz w poglądach różnych, w różnych obszarach czasem się różnimy. Dziękuję.
Panu burmistrzowi bardzo proszę ad vocem pan Bogusław Sambor.
Dokładnie, dziękuję. Dokładnie do tej samej kwestii chciałem się odnieść też. Uderzyło mnie to stwierdzenie też. Ja też nie jestem skłócony ze Solidarnością. Mało tego, mam sygnały od członków Solidarności, że też im się nie podoba ten fakt, że się upolitycznia pomniki. I mam pytanie do radnego Kwaśniaka, czy jemu by się podobało, gdyby jakikolwiek plakat wyborczy na jakimkolwiek pomniku wisiał. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Ad vocem pan Adam Kwaśniak.
Panie Bogdanie, nie wiem, czy to jest pomnik. Pan używa takich sformułowań pomnik, pomnik. To jest tablica trzecia kolejna Solidarności. Więc nie jest to pomnik, a właścicielem, tak jak powiedziałem, jest Solidarność i od nich zależy, kogo będą popierać. Popierają takiego prezydenta, który obniżył wiek emerytalny, przywrócił, podniósł stawki pensji godzinowe, no, przyczynił się do tego, że robotnikom, pracownikom się wiedzie lepiej, no i dlatego popierają, Solidarność popiera tego kandydata na prezydenta. Natomiast pana prezydent, czy tam kandydat na prezydenta, no nie jest zainteresowany współpracy z Solidarnością.
Ja bym prosiła, nie wprowadzajmy tutaj, szanowni państwo, spraw politycznych na naszą sesję. Bardzo prosimy. Panie Adamie, bardzo prosimy.
Ja, Pani Przewodnicząca, nie rozpocząłem tej dyskusji i tego niezadowolenia pewnej części.
Ale nikt politycznie tutaj nie mówił. No, bardzo bym prosiła.
Dlaczego?
Dziękuję bardzo pani. Wreszcie do głosu dochodzi pani Barbara Gór.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, odnosząc się tutaj jeszcze do tej tablicy Solidarności, no chciałbym jednak mimo wszystko zaznaczyć, że jakieś władze statutowe ten związek ma. Druga rzecz, no, popieranie kandydatów, nie tylko
To nie jest złośliwość nikogo, tylko rzeczy martwych. Rzeczy martwych. Ale tu kolega zawsze pomocną dłoń ma, więc dobrze.
kandydatów nie tylko popierają partie polityczne, również kandydaci starają się o poparcie związków, organizacji zupełnie politycznie przecież niezależnych i ja nie upatrywałbym w tym jakichś złych intencji. Często pod tą tablicą, która upamiętnia właśnie wprowadzenie stanu wojennego, represje minionego okresu, w katastrofę smoleńską, często z Solidarnością składamy tam również i uczestniczymy we mszy świętej, składamy kwiaty, znicze. Zawsze Solidarność jest, identyfikuje się poprzez swoją obecność w różnego typu te uroczystości. Trudno byłoby odbierać im ich uprawnienia, jeżeli takie mają, jeśli taka jest ich decyzja. I można to pewnie kwestionować, ktoś to może kwestionować. Ja akurat tego nie kwestionuję, bo nigdy bym nie odbierał komuś prawa do tego, jeżeli związek ma swoje władze, jeśli taka decyzja zapadła u nich, wydaje mi się, trzeba to uszanować. Natomiast Zupełnie nie podoba mi się, powiem szczerze, tu taka reakcja na pomieszczenia wynajmowane w Urzędzie Miejskim. Bo gdyby związek faktycznie wchodził tutaj i mieszanie tej polityki przez duże P do samorządów, gdyby związek tutaj wchodził w wybory samorządowe i rozgraniczał kandydatów, czy opcje, czy stowarzyszenia, które startują w wyborach samorządowych i tu chciał, że tak powiem, wskazywać na kogoś, no to byłoby to takie nieeleganckie i faktycznie można byłoby się zastanowić nad tym dobrym sąsiedztwem, że się tak wyrażę, czy przy preferencyjnych cenach. Ale tu właśnie wydaje mi się, panie radny, jest to łączenie tej polityki dużej do samorządów. Tego nie powinno być. I tu na tym poziomie samorządu, czy wynajmowania Urzędu Miejskiego na potrzeby akurat w tej chwili tutaj Związku Zawodowego, to wydaje mi się trochę nieeleganckie. Dziękuję.
Dziękuję.
Zamontowane. Jeżeli chodzi o tematy solidarnościowe, one zostały zamknięte. My spotykamy się przy tym pomniku. Myślę, że dla nas wszystkich ważne są tradycje solidarnościowe i to, co się wydarzyło w wolnej Polsce. I wszyscy, jak jedna osoba, która się tutaj znajduje, pamiętamy o wszystkich ofiarach katastrofy smoleńskiej i jest to dla nas, dla całego narodu bolesny cios, że do takiej katastrofy doszło. Dziękuję, tyle z mojej strony.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej. Barbara Górczewska już.